Ok, cześć wszystkim. Wskaźnik, jaki dzisiaj będziemy omawiać, znajduje się na platformie TradingView. Jest on zupełnie darmowy, kod jest open source, więc można z niego korzystać i modyfikować go za free. I w tym materiale omówimy pokrótce, jak on właśnie działa, przejdziemy przez ustawienia i na koniec podsumujemy, co można do niego dodać, aby poprawić jego skuteczność po prostu. Tak więc najpierw wrzucę szybkie intro sponsora i przechodzimy prosto do tematu. Ok, jak możecie przeczytać z miniaturki czy też z tytułu, opiera się on o uczenie maszynowe. Od razu zaznaczę, że nie jestem żadnym specjalistą od programowania, czy też właśnie od uczenia maszynowego, więc nie będę zagłębiał się w to bardzo mocno i starał się to jakoś Wam dokładnie tłumaczyć, no ponieważ, tak jak powiedziałem, nie znam się na tym aż tak dobrze, więc w opisie lub w przypiętym komentarzu pod filmem zostawię Wam link do tego filmu, gdzie właśnie sam autor tego wskaźnika omawia cały proces. Do tego stworzył nawet wykresy 3D, aby wytłumaczyć właśnie na bazie, żeby zwizualizować działanie tego algorytmu. Film jest po angielsku, więc jeśli ktoś zna język, jest zainteresowany, to gorąco polecam ten materiał zaraz po tym filmie, ponieważ też chcę z Wami się podzielić moimi uwagami oraz sposobem, jak go ulepszyć, by zwyczajnie też zaoszczędzić Wam czas, ponieważ trochę już go testowałem. Więc bazuje on na najprostszym, można powiedzieć, uczeniu maszynowym. Chodzi o badanie najbliższych sąsiadów. W skrócie sprawdza, jak zachowywała się cena, gdy na przykład, powiedzmy tutaj wskaźnik RSI znajdował się powyżej linii 70. I po prostu zamiast brać pod uwagę powiedzmy wartości sprzed dłuższych okresów czasowych, bierze pod uwagę tylko i wyłącznie najbliższy okres. I no oczywiście na tej podstawie później generuje nam sygnały do handlu. Więc właśnie tutaj sprawdza, jak się zachowywała cena w ostatnim przedziale czasowym i później oczywiście aktualizuje swoje sygnały. I no na początek można oczywiście stwierdzić, no okej, takie krótkie okresy można samemu, można powiedzieć, przeanalizować, zwyczajnie patrząc na wskaźnik. No i to oczywiście <laughs> bardzo dobre spostrzeżenie, że można to zrobić manualnie, jak się cena zachowywała przy tych wartościach wskaźnika. Natomiast no, zadanie robi się skomplikowane, gdy dodamy na przykład kolejny RSI z innymi parametrami, albo na przykład CCI, ADX i tak dalej. No i właśnie wtedy pojawiają się problemy, by być w stanie na bieżąco analizować i za każdym razem brać pod uwagę zmiany w reakcji ceny, podczas gdy właśnie wskaźnik znajdował się w tych kluczowych dla nas wartościach. No i dobrze, teraz dodajmy sobie ten wskaźnik na wykres. I nazywa się on Lorentzian Classification. Tu akurat mamy Machine Learning Lorentzian Classification i to jest od autora J. Doherty, to jest Justin Doherty, tak się nazywa autor. I teraz tak, musimy poczekać chwilę, aż on zacznie nam się generować. I co widzimy? Widzimy, że zmieniły nam się nieco świece. Pojawiają się jakieś cyfry oraz pojawiają nam się takie zakładki, no pewnie sygnalizujące nam wejścia w pozycję oraz pojawiła nam się jakaś średnia krocząca, to jest akurat średnia kernela. Z prawej strony mamy tutaj statystyki, natomiast do nich jeszcze wrócimy. I teraz przejdźmy sobie właśnie do ustawienia tego wskaźnika i zacznijmy, no i po prostu je omówmy sobie, jak wszystko tutaj działa. Oczywiście bazuje on źródło na zamknięciach świec, jeżeli chodzi o właśnie neighbors count, czyli właśnie tych sąsiadów, ile takich właśnie, można powiedzieć, przekroczeń tej wartości 70 wskaźnika ma brać pod uwagę, ile ostatnich, prawda? Czyli tu akurat na 8 mamy również inny ogranicznik, czyli maksymalną ilość świec. Color compression to akurat sprawdzałem, nie widzę tutaj, aby jakikolwiek miało to wpływ, maksymalnie jest 10. Nie widzę, aby tutaj się zmieniało coś we wskaźniku. Teoretycznie to ma nam jakby pomóc odróżnić pewne wskazania tego wskaźnika. I teraz co tutaj nam się pojawia dalej? Mamy użycie dynamicznych wyjść, czyli tutaj używanie tej średniej kernela, aby można powiedzieć, przytrzymywać trady dłużej, by nie wychodzić przy jakichś stałych wartościach w stosunku ryzyka do zysku, tylko pozwolić transakcjom, by, można powiedzieć, były otwarte dłużej i zamykać pozycję, gdy zmienia się wartość tego wskaźnika. Więc to, jeżeli to zaznaczymy, ten checkbox, automatycznie nam zmienia się tutaj, tak jest, zmienia nam się wartość przy tych statystykach z win rate'u. No to można sobie oczywiście później się z tym bawić. Jeżeli chodzi o statystyki, show trade stats, czyli akurat nam chodzi o to okno z prawej strony. Chwilę zajmuje właśnie dostosowanie się okna do zmian, ponieważ no, jak można zauważyć, no, jest on dosyć wymagający, ten wskaźnik, jeżeli chodzi o przesył informacji. Ok, worst case estimates, czyli tutaj akurat w tym checkboxie, jeżeli go sobie odznaczymy, no jak sama nazwa wskazuje, że użycie, można powiedzieć, najgorszego scenariusza możliwego, aby zobaczyć, jak wyglądałyby te statystyki. Natomiast w skrócie w tym ustawieniu chodzi o to, że Pokazuje nam założenia, czyli te tutaj wyniki, w momencie, gdy na przykład generuje się świeca sygnału i na przykład tworzy się ta świeca, pokazuje nam się sygnał, to zakłada, że my jako traderzy, użytkownicy czekamy, aż ta świeca się zamknie i dopiero wtedy jakby daje nam to potwierdzenie do wejścia w transakcję. Natomiast, że nie wchodzimy od razu, gdy się pojawi sygnał na wejście, tylko czekamy jeszcze na zamknięcie świecy i wtedy dopiero wchodzimy w transakcję. Więc tak jakby z opóźnieniem, można powiedzieć. Teraz tak, przechodzimy do, można powiedzieć, centrum dowodzenia tego wskaźnika. I tak, tu jak żeśmy omawiali na samym początku, chodzi o dobranie, można powiedzieć, tych źródeł, które generują nam sygnały. Feature count, czyli ile z nich chcemy używać, mamy dostępne 5, więc możemy używać 2, 3, 4 bądź właśnie wszystkich 5. I oczywiście to z prawej strony widzimy, że cały czas się zmienia. I teraz jeśli chodzi o właśnie źródła generowania sygnałów, tu mamy na przykład, możemy wybrać sobie RSI, WaveTrend, CCI albo ADX i na przykład właśnie, gdy chcemy używać RSI i używać go z parametrem, można powiedzieć tym domyślnym, czyli 14 i na przykład RSI z parametrem, nie wiem, na przykład 20, wtedy po prostu możemy to jednym kliknięciem zrobić tutaj. I oczywiście musimy mieć zaznaczone tylko, że dwóch, można powiedzieć, źródeł będziemy używać. Jeżeli chodzi o to drugie okno, ono jest ważne, tak jakby ma w ogóle wpływ na działanie tego wskaźnika tutaj, jeżeli faktycznie wskaźnik ma dwa pola do wypełnienia, dwa parametry. Akurat RSI wiemy, że wystarczy tylko jeden, więc ta jedynka nie pełni żadnej funkcji, akurat w tych dwóch, w przypadku RSI na przykład, prawda? Idziemy dalej, mamy Use Volatility Filter, czyli filtra, który pomoże nam odróżnić momenty, kiedy rynek jest trendujący, nazwijmy to tak, a kiedy jest w range'u, czyli kiedy się konsoliduje. I mamy tutaj kilka filtrów, mamy właśnie regime filter, ADX filter, no i zwykłe tutaj średnie kroczące i średnie wykładniczą. I teraz oczywiście sam autor zaleca używanie tylko jednego z tych dwóch, jeżeli chodzi o reżim lub ADX. I no i oczywiście dodatkowo, jak to też pewnie widzieliście w innych filmach, które tutaj publikuję na tym kanale, często sam używam średnich kroczących do przefiltrowania momentów, kiedy jesteśmy właśnie w trendzie wzrostowym bądź w trendzie spadkowym, by nie otwierać transakcji w przeciwnym kierunku. I teraz jeżeli chodzi właśnie o ten reżim filter, tu o ustawienie akurat jest bardzo ciekawe, ponieważ pozwala nam właśnie bardzo dobrze dostosować sobie ten wskaźnik do naszego stylu, do naszych upodobań. Na razie widzimy, że akurat tu mamy 4 godziny wykres, na razie widzimy, ile tutaj jest tych, można powiedzieć, checkboxów, tych markerów, gdzie właśnie są generowane sygnały. Natomiast jeśli zaczniemy się bawić tym wskaźnikiem, jeżeli pójdziemy w dół, tych sygnałów zacznie się generować więcej. Jak się zaraz zaktualizuje, dokładnie widzimy teraz, że tych markerów jest więcej. I jeśli pójdziemy do góry, tych markerów jest mniej, czyli generuje nam mniej sygnałów, co oczywiście przekłada się później na jakąś, no, prawda, prawdopodobieństwo na tą statystykę, że tych fałszywych sygnałów będzie nam więcej filtrował, jeśli ustawimy go właśnie, można powiedzieć, na tych dodatnich wartościach. Natomiast też już pewnie zdążyliście zwrócić uwagę w chwili, gdy właśnie przełączałem tutaj te wartości, że opóźnia to też wejście bardzo mocno i generuje nam sygnały, gdy już zaczynamy, można powiedzieć, tworzyć szczyt i zaraz zawracać. Dlatego to też oczywiście sam autor zaleca, by używać wartości tej domyślnej, czyli minus 1 dziesiąta i wtedy jest to, można powiedzieć, taki ala złoty środek. Poniżej mamy właśnie filtr ADX, którego autor nie zaleca używać razem z tym filtrem, z tym regime filter. I tu mamy zwykłą średnią wykładniczą i zwykłą średnią kroczącą. Poniżej mamy właśnie sygnały jeszcze dodatkowe z tego wskaźnika kernela, czyli to jest ta, można powiedzieć, ta średnia, ta linia średnia krocząca, która zmienia właśnie barwę z zielonej na czerwoną. Więc tak, jeżeli chodzi o ustawienia, to by było w sumie może na tyle, natomiast tu chciałbym Wam tylko pokazać jeszcze właśnie, jak się zmieniają te wartości. One też nie są, można powiedzieć, dokładne, ponieważ to, co tutaj nam się, to, co tu ustawiamy, można powiedzieć właśnie w tych ustawieniach tego wskaźnika, to zmienia nam tylko te checkboxy. Natomiast statystyki z tej strategii są generowane jeszcze na bazie dodatkowych wartości, czyli punktu wejścia po pojawieniu się tego sygnału i punktu wyjścia, którego tutaj nie ustawiamy. Za chwilę Wam to też pokażę. Dobrze, więc właśnie teraz, aby móc zmieniać te statystyki i żeby pokazać Wam dokładnie, jak one są generowane, aby faktycznie dokonać backtestu <laughs> tej strategii, takiego można powiedzieć w miarę zautomatyzowanego, trzeba dodać kolejny, można powiedzieć, wskaźnik, kolejny tutaj, tak jak to jest nazwany, adapter, który został również stworzony przez tego autora. To jest akurat kopia, zaraz do niej wrócimy, natomiast wejdźmy sobie ponownie we wskaźniki, backtesting, Backtest adapter. Tutaj jest ten sam właśnie autor, widzimy J. Doherty. Dodajemy go. I teraz tak, aby dokonać tego backtestu, wchodzimy w ten wskaźnik, ustawiamy źródło na Lorentzian Classification Backtest Stream, klikamy OK i teraz właśnie widzimy, co nam się tutaj pokazuje. Punkt wejścia, punkt wyjścia i tak dalej. Teraz widzimy, skąd są brane te statystyki. Dobrze, i teraz jeśli chodzi o właśnie edycję tych punktów wejścia i wyjścia oraz właśnie, można powiedzieć, innych ustawień tego backtestu, wchodzimy ponownie w ustawienia, tym razem właśnie tego backtest adaptera. Tutaj ustawiamy właśnie sobie kapitał wstępny, waluta bazowa, wielkość transakcji, możemy sobie odnośnie kwoty, wpiszmy sobie tutaj 1000 dolarów, czyli to mamy ten mniej więcej jeden lot. Czy się chcemy piramidować, czyli jeżeli pojawi nam się, mamy na przykład pierwszy sygnał na shorta i jeżeli ta pozycja nadal jest otwarta, a pojawi nam się kolejny sygnał, czy mają również otwierać, więc ile pozycji w jednym kierunku naraz ma być otwartych. Prowizja, tu oczywiście również, aby urealnić te wyniki, verify price limit for orders, poślizgi i tak dalej, i tak dalej, więc wszystkie tego typu ustawienia, które dotyczą samej jakby transakcji, wielkości transakcji, kosztów i tak dalej, by można powiedzieć jak najbardziej zbliżone były wyniki. Następnie musimy wejść w kod źródłowy, by właśnie zmieniać wartości, w których wchodzimy i wychodzimy z transakcji. Więc co musimy zrobić, to ponownie wjechać właśnie na ten backtest adapter, na te trzy kropki i gdzie mamy source code i teraz nam się pojawia kod źródłowy tego backtest adaptera. I ponownie tutaj akurat trzeba się odnieść do autora, ponieważ zaznaczył on, że najważniejsze są te wartości. Czyli modyfikując te wartości ustalamy momenty wejścia i wyjścia z transakcji. To oczywiście jest zablokowany do edycji, ponieważ no, jest to jego wskaźnik, dlatego co możemy zrobić, to oczywiście stworzyć kopię poprzez zapisanie save as adapter copy. Ja już to oczywiście wcześniej zrobiłem, więc Otworzę sobie swoją kopię. Oczywiście zaznaczamy i otwieramy ją zwyczajnie tutaj poprzez przycisk Open i tak dalej, jak widzieliście. I teraz możemy to edytować. Następnie co musimy zrobić, to oczywiście dodać nasz, można powiedzieć, ten zmodyfikowany już wskaźnik do wykresu. Tak jest. Czyli to jest ten nasz ostatni, to jest nasz zmodyfikowany. Ten możemy już zamknąć. Teraz ten ponownie ustalamy, backtest stream. I teraz w tym momencie możemy modyfikować poprzez modyfikację właśnie tych wartości. Nie wiem, 4 na przykład. Tak jest zapisane. Ok, więc trzeba ponownie to zaznaczyć, aby załadowały się. Ok, więc widzimy właśnie, jak te wszystkie zmiany później nam się tutaj generują na ekranie. Natomiast samego tego wskaźnika można używać właśnie, można powiedzieć, manualnie, czyli sugerując się tylko punktami wejścia przez te markery. I teraz, aby właśnie dodać coś, można powiedzieć, ekstra do tego wskaźnika, aby go ulepszyć, aby poprawić jego skuteczność, można dodać wskaźnik order block. Czyli znów wchodzimy w wskaźniki. Wskaźnik order block od SonarLab, czyli ten tutaj, od użytkownika SonarLab. To są znowu community scripts, czyli wskaźniki stworzone przez społeczność TradingView. Order block with signals. I to generuje nam swego rodzaju strefy popytu i podaży i wtedy jest to dla nas dodatkowy filtr, aby wchodzić w tych momentach, gdy generuje nam się sygnał i na przykład właśnie tak jak tutaj retestujemy, bądź retestowaliśmy, tak jak tu w tym przypadku, ważną strefę popytu lub podaży. Czyli jak w tym miejscu, czyli na przykład, no jak można powiedzieć, w tym miejscu, nie doszliśmy do niej do końca, natomiast był to bardzo dobry sygnał i możemy wyjść w momencie, gdy generuje nam się sygnał w przeciwną stronę. Na przykład tutaj akurat jeżeli chodzi o stworzenie własnej strategii, własnej metody używając tego wskaźnika jest, można powiedzieć, no dowolne oczywiście, prawda? Tak samo tu widzimy też, jeżeli przybliżymy właśnie, tu przetestowaliśmy. W tym momencie nie byliśmy w żadnej strefie, więc można powiedzieć, gdybyśmy się trzymali sztywno reguł, to tutaj byśmy sobie oszczędzili trochę pieniędzy.
W tym miejscu utworzyły nam się kolejne ważne strefy popytu i podaży. Nie przetestowaliśmy ich, natomiast w tym miejscu utworzyła nam się kolejna strefa i tutaj ją retestowaliśmy. W tym miejscu pojawił nam się sygnał, który również okazałby się skuteczny. Jeżeli chodzi o te strefy popytu, tutaj ten wskaźnik, oczywiście nie ja sam to wymyśliłem, to jest akurat wskazówka od innego tradera. Nie będę sobie przypisywał tutaj żadnych zasług, natomiast faktycznie po sprawdzeniu tutaj tych stref, można powiedzieć, popytu i podaży, prawda, tego wskaźnika order block, który generuje nam prawdopodobieństwo, gdzie właśnie te miejsca się znajdują, no można stwierdzić śmiało, że jest to świetny dodatek do właśnie tego Lorentzian Classification. I dlatego też właśnie dzielę się z tym właśnie z wami w tym filmie, w tym materiale. Ok, to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy mój wywód. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania bądź sugestie inne, które warto byłoby sprawdzić, inne strategie lub wskaźniki, którym warto byłoby się przyjrzeć, zostawcie oczywiście je w komentarzu. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki wielkie i do usłyszenia do następnego.